Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście sobą trzosa, ani torbu, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw powiedzcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie.
Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, ten fragment Ewangelii to jest kwintesencja mojego i twojego powołania. Bo chyba wszyscy czujemy, że w tym gronie siedemdziesięciu dwóch jesteśmy i my, chociażby na mocy samego Chrztu Świętego. Jezus tym, którzy są obok Niego, daje misję. Ale pierwsze muszą Go poznać, muszą zobaczyć, na czym ta misja polega, a dopiero później mogą działać. Jaka to jest misja? Chodzi o wyjście do ludzi. A to nie jest takie proste, dlatego że wilki czekają.
Popatrz na wilki z czasów Jezusa. Herod, Piłat, a potem kolejni, Dioklecjan, cesarze mordowali chrześcijan, ale zawsze ten Boży Baranek zwyciężał, pomimo że lała się krew. Ostatnie zdanie należy do Bożego Baranka. Ale pomyśl o wilkach z twojego życia. O tych, którzy, delikatnie mówiąc, nacisnęli ci na odcisk. O wilkach, które okradły cię może z prawdy, zaufania, miłości. O tych wilkach, poprzez które zacząłeś inaczej patrzeć na świat i na drugiego człowieka. Uczynić z wilka owcę. Zło dobrem zwyciężać. No niby można. Jesteśmy ludźmi wiary, ale... Ale zobacz, że Pan Jezus modlił się za swoich oprawców, że ten Longinus pod krzyżem, który przebił serce Chrystusa, nawrócił się, a Szaweł, który dyszał żądzą zabijania chrześcijan. Największy z apostołów. Niedawno mieliśmy przecież uroczystość Piotra i Pawła. Chrystus posyła uczniów. Chce, żebyśmy byli Jego ambasadorami. Widzimy, że seminaria pustoszeją. Dopiero co wróciłem z rekolekcji z diecezji zielonogórskiej. W całym seminarium na wszystkich latach jest osiem osób. My musimy się wziąć do roboty, bo przecież Chrystus ma przyjść powtórnie. Wierzysz jeszcze w to? Dzisiaj posługuje się nami, żeby dotrzeć do drugiego człowieka, a świadectwo życia, twoja uczciwa praca, twoje zaangażowanie, twoja miłość, twój heroizm codzienny, to jest najlepsze świadectwo. Przecież ludzie na ciebie patrzą i cię obserwują. Dobrze o tym wiesz. Każdy zatroskany rodzic, gdy dziecko wyjeżdża na wakacje, daje mu różne wskazówki, napomnienia, dobre rady. Ileż to razy słyszałem gdzieś tam w domu, bądź ostrożny, uważaj na to, z kim rozmawiasz, uważaj na wilki w człowieczej skórze. I zobacz, Chrystus w dzisiejszej Ewangelii też daje takie wskazówki. Pierwsza jest taka, uczniowie mają być wysłannikami pokoju. Nic się nie zmieniło. Przecież dobrze wiesz, że wojna to nie tylko Ukraina. Nic się nie zmieniło. Ale my musimy zacząć od siebie, więc pytam się, czy jest we mnie pokój? Pytam się, czy ten pokój potrafię budować wokół? Czy czasem nie dolewam oliwy do ognia? Cieszę się, jak ten drugi się denerwuje złości, zwłaszcza w domu, w pracy. Czy zależy mi na prawdzie? Czy też jest mi wszystko obojętne, bylebym miał święty spokój?
Jakie w sobie odnajdujesz wady, słabości, które najczęściej są przyczyną zwady, przyczyną nieporozumień, którymi ranisz bliźnich? Dzisiaj za chwilę przystąpisz do komunii, a kapłan powie: przekażcie sobie znak pokoju. Ale tu nie idzie o znak, o kiwnięcie, podanie ręki. Przecież tyle znaków mamy na drodze. A jak ich ludzie nie przestrzegają, wiemy, jak się to może skończyć. Drugą wskazówką, którą daje Pan Jezus, ale to też jest taka broń ucznia, to jest prostota. Proste i ubogie życie. To jest takie autentyczne świadectwo. Ubogie nie chodzi o biedę, ale u Boga, przy Bogu. Prostota Boga mnie zachwyca. Zobacz, ołtarz jaki prosty. Proste słowa wypowiedziane przez kapłana mocą Ducha Świętego sprowadzą Boga tutaj na ziemię. Wczoraj przed tym ołtarzem byłem szafarzem sakramentu, tak nie do końca, bo to młodzi udzielają sobie małżeństwa. Błogosławiłem to małżeństwo. Weszli do kościoła jako narzeczeni, a wyszli jako mąż i żona. Zobacz, jaki Bóg jest prosty. Nie ma w nim dwulicowości. Kocha, daje siebie bez żadnego ale. Mnie nie wyroluje, nie wystawi, nie okłamie, nie rozwiedzie się ze mną i nie puści mnie z torbami. Bóg wie, że jesteśmy słabi, dlatego daje mnie i tobie Jezusa, niczym Szymona z Cyreny. A w tym słowie, które tutaj stanie się ciałem, nie znajdziesz podtekstu. Ja nieraz potrafię kombinować, co innego mówię, co innego robię, co innego myślę. Składam obietnice, przysięgi, z których tak trudno jest mi się potem wywiązać. A tymczasem Bóg, którego za chwilę przyjmiesz, ta hostia, jest prosty. Ta pokora w hostii, że mogę ją nawet złamać, podeptać. Proste życie pozwala zaufać Panu Bogu i też daje taką wolność, daje pokój. I jest jeszcze jedna bardzo ciekawa wskazówka, mianowicie dio dio z języka greckiego. Jezus posyła po dwóch. Dlaczego? Klerycy jadą do Afryki w dwójkę. Małżeństwo wczoraj dwójka. Dlaczego po dwóch? Bo Bóg zna naszą kondycję i wie, że prędzej czy później w każdym powołaniu przychodzi rutyna, Przychodzi niepogodzenie, złość, wściekłość. I ta druga osoba, kiedy ty masz słabe dni, ma być dla ciebie plecami, ma być dla ciebie wsparciem. Czy tak jest? Ale to ja się sam muszę zapytać, czy potrafię być takim wsparciem dla drugiego człowieka? To, za co Panu Bogu dziękuję po tym niespełna roku u was, w tej parafii, to wspólnota na probostwie. Ksiądz Dawid, ksiądz proboszcz. Człowiek przyjdzie nieraz, wszystkiego ma dosyć po całym dniu szkoły, różnych spotkań, ale że potrafisz usiąść i słuchać. Wiesz, jak to jest ważne. Nie ma domu, gdzie nie ma problemów. Nie ma takiego powołania. Ale czy ty potrafisz słuchać tego drugiego? To, co mnie jutro o siódmej trzydzieści zachwyci, jak tu wejdę do tego kościoła, słońce, które otula ściany, cisza i ludzie. Pół godziny przed Eucharystią, wcześniej aniżeli ja, siedzą i jest dio, dio, oni i Jezus. Bo w tych murach czasami nie ma do kogo gęby otworzyć. Dlatego tak ważne są te środowe spotkania dla seniorów, te śniadania. Potrafisz słuchać? Potrafisz być dla oparciem? Za chwilę otrzymamy mandat, tak to się nazywa w Kościele. Idźcie w pokoju Chrystusa. Jezus nas pośle. Jak w tej piosence oazowej. Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy, niewdzięczny trud, niezrozumienie, drwiny, obmowy. Posyłam was opatrzeć ciężkie rany, pomagać słabym, ich ciężary nieść. Posyłam was, gdzie w samotności serce nieraz łka. Posyłam was do serc zawiści twardych, do oczu ślepych, zaciśniętych rąk, bo trzeba rąk otwartych, ofiarnych. Amen.